Dzień dobry. Na wstępie ważna uwaga. To, o czym dziś powiemy, w żaden sposób nie wyczerpuje tematu czasowników pull oraz bring. Ani jako czasowników zwykłych, ani frazowych, czyli phrasal verbs. Pull i bring mają wiele znaczeń. Dokonać czegoś, zrobić coś trudnego, nieoczekiwanie zakończyć coś sukcesem. To bring something off, to pull something off, to bring off something, to pull off something. Nasze dwa czasowniki frazowe należą do kategorii tak zwanych rozłącznych, to znaczy, że partykuła off użyta może być zarówno bezpośrednio po pull oraz bring, jak i może być od nich oddzielona rzeczownikiem lub zaimkiem. Pull to czasownik regularny, bring nieregularny. Spójrzmy na te dwa przykłady wideo.
Under unimaginable pressure, Lovell, Swigert and Haise pulled off this unprecedented maneuver perfectly. So perfectly, in fact, that by
W tym przypadku pod niewyobrażalną presją trójce astronautów udało się perfekcyjnie wykonać bezprecedensowy manewr.
In Baku, and it seemed that soon they could bring off a coup against the Bolsheviks and set up a pro-British government. He finally got news of Bishara.
Tu wydawało się, że mogli dokonać zamachu stanu wymierzonego w bolszewików i ustanowić probrytyjski rząd. Tu jeszcze kilka zdań. Zwrócić chcemy też uwagę na istnienie czasownika pull w połączeniu z something on somebody. Tym something jest najczęściej a trick, a prank, a stunt. I już tłumaczymy, o co chodzi. To nic niezwykłego, nic trudnego do przeprowadzenia. Po prostu i zwyczajnie dowcip, żart, wycięty komuś numer, zrobiona komuś jakaś sztuczka. I tu znowu posłużymy się przykładami wideo dotyczącymi użycia to pull a trick czy to pull a trick on somebody.
The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist.
W tym fragmencie filmu legendy The Usual Suspects słyszymy, że największą sztuczką, którą zrobił kiedykolwiek diabeł, było przekonanie świata, że nie istnieje.
So Liz and I and Alex are going to pull a joke on Brad for April Fool's Day. And what we're going to do is we got the speaker here. We're going to go ahead.
Tu słyszymy, że ta trójka nosi się z zamiarem zrobienia kawału, którego ofiarą będzie Brad. Popatrzmy jeszcze na tę grafikę, która pokaże różnicę. To, co po lewej stronie, to po prostu zrobienie kawału. To, co po prawej, to osiągnięcie, wyczyn, coś, co było trudne. Wszystkie czasowniki, o których dziś mówimy, są na miejscu w sytuacjach nieformalnych, codziennych. Raczej nie znajdziemy ich i nie powinny być używane w oficjalnych wystąpieniach czy przemowach, w formalnych pismach, czy też poważnych pracach naukowych. Na koniec krótki test. Na ekranie pojawią się omawiane dziś czasowniki oraz zdania po polsku. Pytanie brzmi, którego z tych czasowników użylibyśmy, gdyby nasze zdanie musiało być wyrażone w języku angielskim? Czasami możliwe będą dwie odpowiedzi. Zaczynamy. Gratulacje dla wszystkich, którym się bezbłędnie udało. My się już żegnamy i do kolejnego filmu.